Była wtedy wzmacniana jako brawo Daria, jesteś bohaterką i robisz super robotę. Darii po prostu odjebało, bo ona po prostu miała page i mnie biczowała publicznie na oczach setek tysięcy osób i nikt z was kurwa nic nie robił. Znaczy, przepraszam, <laughs> przepraszam, przepraszam, unoszę się. Są ludzie, którzy robili, są ludzie, którzy od samego początku próbowali mi pomóc, ale wiecie, tutaj problem to jest tak zwany, panie Areczku, zarząd feministyczny.
Tak? Aha. No widzisz, bo kiedy my o tym mówiliśmy, to Krytyka Polityczna, Onet, Wirtualna Polska i różne inne media piszą o nas jak mężczyznach, którzy mają jakieś problemy ze swoją seksualnością, albo cierpią na syndrom małego penisa, albo jesteśmy skrzywdzeni i w ogóle. Kiedy my o takich rzeczach mówimy, o tych córkach samotnych matek, o patusiarach, narkomankach, o uszkodzonych dobrach, to nas się w tym momencie deprecjonuje i mówi się, że odbieramy wartość ludzką. Nie, my po prostu uczymy mężczyzn. Książka Romana Warszawskiego ostatnio została zaprezentowana w jakiejś szkole jako bodziec do inicjowania agresji wśród chłopców, jako jakieś płaskoziemstwo. A to wszystko jest udowodnione. To wszystko ma swoje korzenie w nauce. To już zostało przetestowane przez dziesiątki tysięcy lat. I kiedy my o tym mówimy, to nikt nas nie broni. Kiedy my o tym mówimy, to ty byłeś u Maliny Błońskiej i pucowałeś się do bycia feministą. Kiedy my o tym mówiliśmy, to Kasia robiła z ciebie trampolinę i odbijała się od ciebie, żeby zarobić na siebie, zrobić sobie wyświetlenia i zrobić sobie jakiś prestiż, stanowisko i autorytet. Nie zdziw się, jak jeszcze w życiu nieraz ktoś się od ciebie odbije, bo najzwyczajniej nie potrafiłeś komuś dać w mordę i wyrzucić go ze swojego życia. I Krzysiu, mimo tego, że jesteś jakimś wzorcem odnośnie tego, jak nie dać się wykorzystać, jak nie dać zrobić z siebie frajera, to teraz powiem ci coś tak naprawdę od własnego serducha. Próbujesz się rozsiąść na tej ławeczce ofiar i nikt ci nie ustąpi miejsca. My to mówimy cały czas. Nie dojdziesz do sprawiedliwości, jeżeli nie wyrwiesz jej z gardła swoich wrogów. Na ławeczce ofiar jest miejsce dla kobiet i dzieci, nie dla mężczyzn. Mężczyzna musi być silny, bezpośredni. Wiele razy o tym mówiliśmy. Ale wiesz, co to jest? To jest wzorzec tej toksycznej męskości.
Nikt nas nie wspiera. I żeby było jasne, młody przyjacielu, jeżeli oglądasz ten film, nikt cię nie będzie wspierać. Nie ma czegoś takiego jak solidarność jąder, solidarność spermików czy czegoś takiego. Mężczyźni nie mają takich instynktów. Jedynie jeżeli wiążemy się w jakieś grupy, to wiążemy się w konkretnych celach. Jesteśmy zadaniowi, jesteśmy sprawczy. Zewsząd tu słyszysz, że możesz być emocjonalny, że możesz to, tamto, sram, to gówno, prawda? Nie możesz. Nie możesz być emocjonalny, nie możesz się rozczulać, nie możesz płakać nad swoim losem, nikogo to kurwa nie obchodzi. Masz być silny, masz być bezwzględny, masz o swoje walczyć, masz to wydzierać mieczem z tej całej dżungli, tego gówna, które cię otacza, tego lewackiego szamba, które na ciebie cały czas spływa zewsząd, tego pierdolenia o tolerancji, o wyrozumiałości, o empatii. Miej to absolutnie w dupie. Jeżeli chcesz być wyrozumiały i empatyczny i czuły, to bądź tylko i wyłącznie dla swojej własnej rodziny, ale i tak pamiętaj i oceniaj po czynach, a nie po słowach. To numero uno. Sekundo, zanim dojdziesz do czegoś w życiu, to minie trochę czasu. Nie patrz na krótkie sukcesy, jeżeli chodzi o kobiety, skup się przede wszystkim na sobie. Kobieta nie jest wyznacznikiem twojej jakości w życiu. Twoim wyznacznikiem jakości w życiu jest twój dowód sprawczości. Tak było, jest i będzie od początków, przez aktualny czas, aż do końca świata. Mężczyzna jest oceniany po tym, co może zrobić, do czego jest zdolny, a kobieta jest oceniana po przeszłości. Nie jest to sprawiedliwe, nigdy nie było i nigdy nie będzie. Sprawiedliwości nie ma. Nie ma Boga, który jest sędzią sprawiedliwym, który za dobro wynagradza, a za zło karze. I nie ma żadnej kosmicznej siły, która powoduje, że karma wraca. Świat jest ugruntowany w realnej, brutalnej rzeczywistości i zawsze będziesz tak oceniany. Mężczyzna jest uosobieniem siły i sprawczości. Tercja. Całe życie jesteś uczony tego, że masz się kształcić, masz zdobyć dobrą pracę, żeby utrzymać rodzinę. W tych czasach z drugiej strony kobiety są uczone, że mają się kształcić, mają zdobyć dobrą pracę, aby być niezależne od ciebie. Musisz to zrozumieć. Nie wszyscy są kształceni i uczeni tego, co ty. Nie każdy ma takie same intencje jak ty. Nie każdy będzie dbać o twój własny interes. Jest przepaść, która narasta cały czas. Jest kryzys relacyjny i będzie on się pogłębiać. Dobrobyt doprowadził do tego, że ludzie zmienili postrzeganie na wartości. Ludzie zawsze dążyli przede wszystkim do tego, żeby było miło i przyjemnie.
Unikali chłodu i głodu. Żyjemy w najbezpieczniejszych praktycznie czasach, najlepszych. I dlatego ty nie możesz sobie pozwolić na to, żeby twoja kołderka była ciepła i chciało ci się zostawać w łóżku, pospać troszeczkę dłużej, może odpalić konsolę i nic nie robić przez cały dzień. To nie jest system, który został stworzony dla ciebie i nie możesz w takim czymś funkcjonować. Jesteś mężczyzną i męskie ciało jest piękne, silne, sprawne i zdolne do przenoszenia wielkich ciężarów. I musisz zobaczyć piękno tego ciała przez trening. Musisz być inteligentny, oczytany, wykształcony, mający możliwość wypowiedzenia się na wiele tematów i wiele kwestii. Masz być po prostu inteligentny, ale przy tym masz być sprawny. Lepiej jest być żołnierzem w ogrodzie niż ogrodnikiem na wojnie. Quattro. Męskie wzorce. W dzisiejszych czasach masz około trzydzieści procent szans na to, że urodziłeś się w rodzinie, gdzie męskiego wzorca nie ma. Wujek Mirek z wiejskiej potańcówki, kiedy poznał swoją żonę, nie jest żadnym męskim wzorcem. On nie ma zielonego pojęcia, jak funkcjonuje dzisiejszy czas i jak myślą młode kobiety. Od czasów, kiedy on ostatni raz uprawiał seks, wynaleziono tabletkę antykoncepcyjną, a kobiety przeszły emancypację, a on w domu jest pantoflem i podnóżkiem i nie ma nic do powiedzenia i śpi w osobnej sypialni, a nie z własną żoną. Jest też gruby, brzydki i ma wąsa i nie może podrywać młodych kobiet i nie jest w żadnym stopniu atrakcyjny, więc nie traktuj go poważnie. Znajdź sobie męskie wzorce. Silnych, konkretnych facetów. I nie mówię to dlatego, że masz być zły. Masz być niedobry. Różnica między tobą a bad boyem jest taka, że bad boy, który interesuje kobiety, jest sprawczy, jest męski, jest silny i to jest interesujące. Jeżeli coś mu się nie podoba, to on to komunikuje, a nie dusi w sobie i nie udaje, że wszystko jest w porządku. Jeżeli wkurza go jedna kobieta, to on odchodzi, zawija się i znajduje sobie inną albo zostaje sam i robi to, co chce i na co ma ochotę. Nie płaszczy się, nie chodzi cały czas za rąbkiem spódnicy swojej pańci i nie zastanawia się, jak jej przychylić nieba. Jest męski i robi wszystko tak jak mężczyzna. Jeżeli podejmuje decyzję, to ona się go słucha. Ona ma ten komfort psychiczny, że ona tych decyzji nie musi podejmować i nie musi się borykać z konsekwencjami tego. I tak było od początków czasów. Tak funkcjonowało wszystko i miało się w miarę dobrze. Do momentu, kiedy nie powstała właśnie emancypacja kobiet. Dlatego nie słuchaj, co mówią, ale patrz, co robią, bo nawet najbardziej zatrważałe feministki chcą konkretnego mężczyzny, który przebolcuje je tak, jak im się tylko marzy.
Dlatego męscy feminiści dwa razy częściej sięgają po tabletki na potencję niż normalni konserwatywni mężczyźni. Dlatego konserwatywne kobiety są trzy razy bardziej szczęśliwe w związkach z konserwatywnymi mężczyznami. Dlatego możesz to całe lewackie pitu-pitu o równości wsadzić między bajki. Równość nie jest atrakcyjna. Siła jest atrakcyjna. Quinto. Przestań romantyzować życie i relacje. To nie jest miłość, to jest rzeczywistość. Bardzo często, kiedy coś publikujemy, spotykamy się z komentarzami, że człowiek nie jest przecież zwierzęciem. To jest właśnie romantyzacja. Jesteśmy zwierzętami, jesteśmy łysymi małpami, trochę bardziej inteligentnymi, które stworzyły kanalizację. Nadal kierujemy się instynktami. Jeżeli mi nie wierzysz, proszę, spróbuj przestać oddychać i zobacz, jak zareagujesz na to. Instynkty rządzą ludźmi od samego początku. Mamy systemy hormonalne, mamy układ endokrynny i hormony oraz neuroprzekaźniki rządzą nami. Jesteśmy biologią i ewolucją. Nie jesteśmy aniołami, nie jesteśmy magicznymi stworzeniami, nie jesteśmy rycerzami na białych koniach czy białymi końmi na rycerzach, bo i tacy mężczyźni przecież bywają. Kobiety również załatwiają swoje potrzeby w łazienkach i wszyscy jesteśmy ludźmi i trzeba nas traktować jak ludzi, a nie jak boskie stworzenia. A kiedy zaczniesz traktować ludzi jak ludzi, to nagle zrozumiesz, że nie pakujesz się w dziwne sytuacje, w dziwne relacje, nie ufasz bezgranicznie, zadajesz pytania, interesujesz się i dbasz o swój własny tył. Bo o to w twoim życiu chodzi. Żeby tobie było przyjemnie, żebyś ty nie miał problemów, komorników, długów czy relacji, które prowadzą cię do więzienia lub pomówień. Na sam koniec, przyjacielu, pamiętaj, nie wsadzaj swojego kutasa w szaleństwo. Pozdrawiam.